Wiem, że nie wszyscy o tym wiedzą, ale zasada ta dotyczy zarówno kwiatów domowych, jak i wszystkich roślin, które mamy w ogrodzie. Nigdy, dosłownie nigdy nie wolno zasilać odżywkami roślin, gdy ziemia jest sucha. Będą źle rosły, będą chorować lub nawet je spalimy. Odżywkę dajemy tylko na wilgotny grunt. Jeśli rośliny mają sucho, to najpierw podlewamy je wodą, oczekujemy chwilę, aż dobrze nasiąknie i dopiero wówczas możemy podlać odżywką. Jeśli mamy jakieś małe robaczki w naszych kwiatkach domowych, to bierzemy 2 łyżki 3% wody utlenionej na 1 litr wody, podlewamy ziemię w doniczce i spryskujemy cały kwiatek. Powtarzamy aż do skutku.